Przewalone jutro będzie, ciekawe co będzie się działo, jak pani Lucero mnie spotka? No nie wiem. Problem polega na tym, że pani Lucero kocha mnie, to znaczy Kenana, ale ona nie wie, że Kenan to jestem ja. No racja, racja, a co z tym Peterem? Jako Kenan dowiedziałam się, że Peter włamał mi się na konto i nic nie zrobił, ale ja coś czuję, że zrobił, może to on stoi za tą sprzedażą? Nie wiem, nie mamy żadnych dowodów, że to on. To może być każdy, ale coś mi teraz przyszło do głowy. No co takiego? Zapiszę się do twojej szkoły, będę obserwować Petera. No okej, a potem? Będę ci przekazywać, to znaczy Kenanowi różne informacje. Dobra, tylko pamiętaj, w szkole zwracaj się do mnie jako pan Kenan, okej? Bo nie chcę mieć przypału. Spoko, loko.